Czy ktoś chciał zabrać głos w tej sprawie jeszcze? W sprawie przebiegu konkursu? Pan radny Mazur, proszę.
Mnie tutaj niesamowicie zafascynowała wypowiedź pani Jakubowskiej, że głównym motorem wyboru i decyzji pani Jakubowskiej jest wolny czas. Nieważne są kwalifikacje, umiejętności, tylko jest wolny czas. I ręce mi pani Jakubowska opadają, jak ja słyszę, czym pani tutaj się głównie kierunkowała. I chciałbym to do końca, żeby pani nam to wyjaśniła.
Przepraszam bardzo, bo przed chwilą właśnie zabrałam głos i powiedziałam, jakimi kryteriami jakimi się kierowałam. Natomiast jeżeli chodzi o wolny czas, to był jeden z elementów, ponieważ o ile pamiętamy, nasi poprzedni redaktorzy naczelni to byli najczęściej ludzie, którzy z doskoku przyjeżdżali tutaj, żeby prowadzić to czasopismo, bo po prostu pieniądze na utrzymanie rodziny musieli zarabiać gdzie indziej, bo te pieniądze, które są przeznaczone dla redaktora naczelnego, są niewielkie. I między innymi podkreślałam to, że pani Wanda Zagawa oprócz kwalifikacji, bo proszę Państwa, jest absolwentką Uniwersytetu Polonistyki, także skończyła studium dziennikarskie, nie wpisała tego dlatego, że nie zrobiła dyplomu, więc, ale ma ukończone dwuletnie podyplomowe studium dziennikarskie i ogromną praktykę dziennikarską, no, o czym zresztą mówiliśmy przy okazji rozmowy z panią Wandą Zagawa. No i podkreślałam, że także właśnie ten czas, który będzie mogła poświęcić naszemu czasopismu, ponieważ jest mieszkanką Józefowa od 2 lat, weszła już w środowisko, ma doskonałe kontakty, jeżeli chodzi z mieszkańcami, ale także z częścią naszych mieszkańców, którzy, no, także, którzy są dziennikarzami jedni czynni, drudzy może już emerytowani, ale także chętnie będą z nią współpracować, bo tak nam to zresztą przedstawiała. I to były kryteria, jakie spowodowały, że głosowałam za tą osobą. Poza tym jest także osobą, która ma ogromne doświadczenie, bo była sprawozdawcą parlamentarnym co najmniej przez 2 kadencje i w związku z tym myślę, że no to też jest jeden z jej atutów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Wójcik.
Ja chciałbym zaznaczyć, że podstawowym kryterium, żeby przystąpić do konkursu na redaktora naczelnego, było posiadanie odpowiedniego wykształcenia, odpowiednich kwalifikacji. Także ten element nie mógł być jak gdyby podstawowym warunkiem, jeżeli chodzi o wybór kandydata na redaktora naczelnego, z tego względu, że jeżeli ktoś by nie spełniał tego kryterium, nie mógłby przystąpić do konkursu. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Siekierzyński.
Ja chciałem zapytać, którzy z tych kandydatów są mieszkańcami Józefowa, bo tutaj nie jest...
Jest.
Jest.
Jest w pierwszej stronie.
Znaczy...
Jest.
W pierwszej stronie.
Aha, to rzeczywiście, dobrze, przepraszam.
Zaznaczone wszystko jest.
Tylko dwie osoby. Dwie osoby.
Dobrze, to już proszę.
Pan radny Rupniewski, proszę.
Znaczy, ja chciałem tu troszeczkę popolemizować z panią Jakubowską, ponieważ rozumiem, że mówiąc, że redaktorzy dojeżdżali, to miała pani na myśli pewnie pana Andrzeja Murata, bo on pracował za pieniądze dużo wyższe niż pozostali redaktorzy naczelni i pozostali byli mieszkańcami naszego miasta i raczej, no tutaj przykładem chociażby pan Gniadek, który bardzo angażował się w tą pracę za, nie pamiętam, tam 800 zł chyba, tak? Także ja rozumiem, że mówi pani o Andrzeju Muracie.
Tak, ostatnio tak, o panu Andrzeju Muracie. Ale nie tylko.
Dziękuję bardzo. Kto jeszcze chciał zabrać głos z Państwa radnych?
Ja jeszcze chciałem.
Proszę bardzo.
Ja już to wyraziłem na komisji, na kolegium, ale myślę, że należy się również jakby na tym forum informacja, ponieważ uczestniczyłem w pracach i komisji konkursowej, i w kolegium. Zresztą z kolegium redakcyjnym jestem związany już chyba piąty rok. Także myślę, że znam tą pracę od podszewki i trudności, i wzloty, i upadki przez ostatnie 5 lat. I chciałbym powiedzieć tylko, że ja osobiście tym wyborem redaktora jestem rozczarowany, ponieważ pani Wanda Zagawa pracowała już z panem Muratem w ramach tej gazety. Jej propozycje zmian są raczej kosmetyczne. Dużo nadzieję wiązałem z panem Piotrem Kitrasiewiczem, czego myślę dowodem są i te moje głosowania i starania do tego, by i kolegium redakcyjne mogło się zapoznać w całości z propozycjami i kandydaturą pana Piotra Kitrasiewicza, który moim zdaniem był osobą, która gwarantowałaby bezstronność, na pewno jakby skierowanie tej gazety na zupełnie inne tory niż one są dotychczas, stworzenie pisma bardzo interesującego. Z rozmowy z panem Piotrem Kitrasiewiczem wynika, że ma doświadczenie, czego ja się obawiałem, również w prowadzeniu takich właśnie zagadnień typowo samorządowych i społecznych, ponieważ wiadomo, że jego wykształcenie i doświadczenie to przede wszystkim kultura. Wydaje mi się, że bardzo dobrze by to rokowało naszemu pismu z racji charakteru naszego miasta, jaki próbujemy mu nadać i jaki on w obecnej sytuacji ma. Pamiętam, że z jednym kryteriów było, że zależy nam właśnie, by redaktor naczelny był bezstronny, by te swary w końcu zakończyć. No niestety tutaj tych informacji nie ma, ale z życiorysu pani Wandy Zagawa wynika, iż przynajmniej ja mam takie odczucia, że większość doświadczenia zdobyła pracując w redakcji Trybuny oraz kreując wizerunek SLD. Dlatego ja jestem do tej kandydatury niestety, moje podejście jest dość zachowawcze. Dlatego tego wyboru nie akceptuję i na pewno będę głosował przeciwko.
Można spokojnie? Panie Przewodniczący, przeszkadzam.
Dziękuję.